Dzień dobry wszystkim. Ostatnio był filmik, to kwitły jeszcze krokusy i przebiśniegi. Teraz wygląda to tak. No i dzisiaj pokażę Wam, co się zmieniło w mojej hodowli. Cukróweczki się wygrzewają. W słoneczku. Tutaj w pomieszczeniu. No jest parka jedna młoda na pierwszym planie, młoda cukrusia. Do sprzedania. No i szykują się na kolejny lęg. W tym roku kiepsko z tymi lęgami. Jajka czyste, niezarężone. No i pokażę Wam też coś nowego. Tutaj takie płatki. No i tutaj nowy mieszkaniec. Samiczka kanarka hercyńskiego. Czeka na swojego towarzysza. No i co? Zatrzymamy na chwilę i pójdziemy dalej. No i spróbuję pokazać Wam z bliska. Parka maściuszków i młody winereczek. Reszta jest tam. No i tu Wam jeszcze pokażę. Młody maściuszek. No i zajrzymy do gołębnika. Pokażę Wam z bliska jeszcze. O, gołąbki wcale się mnie nie boją. Tu samiczka na jajkach, kolejna winerka. Tu mamy młodziki winerki.